Dzień dobry kochani, witam Was po raz kolejny w kanale pan psycholog kropka p l. Zajmujemy się w nim sprawami codziennymi i niecodziennymi, interpretowanymi przez pryzmat psychologii. Eee, oprócz tego, że czasem sięgam tutaj po rozmaite badania, wyniki badań naukowych i teorie z zakresu nauk społecznych, dzielę się również swoimi osobistymi przemyśleniami i autorskimi komentarzami. Jeżeli interesuje Was taka treść, to bardzo proszę o kliknięcie łapki w górę, zostawienie komentarza, zasubskrybowanie albo podanie dalej tej treści. Chciałbym, co jest oczywiste, zainteresować nią jak największe grono osób. I dzisiaj temat, który odwołuje się do ostatniego weekendu. Dziś mamy poniedziałek. W sobotę ulicami wielu polskich miast przeszły marsze organizowane przez prawicowe ugrupowania polityczne. Mam na myśli polskie miasta, to jest, tym razem mówimy tutaj o naszym krajowym zjawisku. Te marsze odbywały się pod hasłem Stop imigracji. Pewnie nie zajmowałbym się tym tematem, gdyby nie mm, możliwość powiązania tych sobotnich zdarzeń z szerszym zjawiskiem, które tym razem nie dotyczy już wyłącznie Polski, dotyczy całej Europy i polega na tym, że ugrupowania głoszące idee prawicowe rosną w siłę. Wobec tego chciałbym przez parę chwil, przez kilka minut skupić się na przyczynach psychologicznych, na interpretowanych psychologicznie przyczynach społecznych, kulturowych, ale też indywidualnych, bo w końcu tym przede wszystkim zajmuje się psychologia, na interpretowaniu tego prawicowego wzrostu czy prawicowej fali, jeżeli możemy tak powiedzieć, w Europie. Zapraszam Was do wysłuchania materiału. Zajrzyjmy najpierw do klasycznego myśliciela, który zajmował się pewną skłonnością do orientacji prawicowej, Theodor Adorno. On na początku lat pięćdziesiątych opublikował założenia tak zwanej osobowości autorytarnej. Do tego dołożył jeszcze koncepcję takiej skali badawczej, skali F. Nawiązanie do słowa faszyzm nie jest przypadkowe.
I ta skala, ta skala miała generalnie badać poziom osobowości autorytarnej. Jak on rozumiał osobowość autorytarną? Tutaj są dwa istotne aspekty. Po pierwsze, wyróżniał pewne, pewne wymiary autorytaryzmu, pewne cechy autorytarne. I tutaj wspominał o konwencjonalizmie, podporządkowaniu się władzy, agresji autorytarnej, anty, <clears throat> przepraszam, antyintrospekcji, czyli takiej niechęci do wgłębiania się w siebie, przesądy i stereotypy, moc i twardość, destrukcyjność i cynizm, projekcja, czyli skłonność do przypisywania innym własnych impulsów i karne podejście do seksualności. To są, to są te wymiary, które badał i które opisywał. Natomiast u gruntu, u założenia, u założeń jego teorii osobowości autorytarnej leżało to, co tak naprawdę zbadał na podstawie analizy doświadczeń wojennych i obserwacji czynionych przy okazji wojny. To znaczy stwierdził, że osobowość autorytarna rozwija się w wyniku bardzo restrykcyjnego traktowania dzieci przez, przez rodziców. Surowe wychowanie, represyjne praktyki rodzicielskie. To było to, co zdaniem Adorno było przyczyną rozwinięcia się osobowości autorytarnej, która pewnie w jego rozumieniu stała się w jakimś sensie dominantą i ostatecznie zdeterminowała wszystkie te koszmary drugiej wojny światowej. Co nam dzisiaj daje Adorno z punktu widzenia analizy hmm, wspomnianego przeze mnie zwrotu, pewnej zmiany? No daje nam niewiele, <clears throat> bo hmm, Adorno opisywał pewien stan zastany. Natomiast my obserwujemy dynamikę. Dzieci w skali ostatnich kilkudziesięciu lat w naszym kręgu kulturowym w Europie nie były wychowywane w warunkach coraz większych restrykcji. Odwrotnie, były wychowywane w warunkach coraz bardziej liberalnych, w warunkach poszanowania ich, coraz silniejszego poszanowania ich praw, emocji. Oczywiście to, o czym teraz wspominam, to jest pewnie zmiana ostatnich dziesięciu do dwudziestu lat konkretnie w naszym kraju. Ale jednak mimo wszystko nie ma porównania ze sposobem wychowywania dzieci w okresie przedwojennym i w, nawet w latach powojennych. Zatem Adorno Nie wyjaśnia wiele. Być może jakaś modyfikacja jego koncepcji, być może pewne jego intuicje i na pewno pewne cechy jego skali osobowości autorytarnej, cechy występujące na skali F mają zastosowanie do analizy. I znów pytanie, czy konkretnych przypadków występujących w, w tym naszym pejzażu politycznym, mam na myśli przypadki osobowe, czy mm, dynamiki zmiany społecznej. Tego nie wiem. Natomiast Adorno tej bezpośredniej odpowiedzi o to, co jest przyczyną sytuacji w Polsce z prawicowym zwrotem nam nie dostarcza. No dobrze, kochani. Rozmawialiśmy o Adorno. Klasyczne teorie są dobre, bo są klasyczne. Czasem coś wyjaśniają, czasem nie. Natomiast jest kolejna ciekawa sprawa. Był taki facet, który się nazywał Altemeyer. W latach osiemdziesiątych i dziewięćdziesiątych sformułował swoją teorię autorytaryzmu. On się oczywiście oparł na Adorno, natomiast tam źródła i geneza tego wszystkiego były inne. No, Adorno w latach pięćdziesiątych opierał się na tym, co, do czego miał wtedy dostęp, co wtedy było modne. Można się tam dopatrywać źródeł psychoanalitycznych. Altemeyer oparł się na teorii społecznego uczenia się. Jego skala <clears throat> prawicowego autorytaryzmu koncentruje się na trzech podstawowych wymiarach. Czyli nie tam wielu, jak u Adorno, nie pamiętam, ośmiu, tylko trzech. Podporządkowanie się władzy, agresja autorytarna, konwencjonalizm. Podporządkowanie się władzy to raczej nie ma co omawiać. Agresja autorytarna to jest wrogość do tych, którzy naruszają, zdaniem tego wrogiego, normy społeczne. Konwencjonalizm to jest przywiązanie czy preferowanie tradycyjnych wartości społecznych. Taka jest teoria Altemeyera. Chciałbym, proszę, żebyście pamiętali, że ja tutaj niczego nie oceniam, niczego nie sugeruję. Staram się też do maksimum ograniczyć wpływ moich własnych poglądów na to, o czym mówię. Chociaż oczywiście jak każdy jakieś poglądy mam i jak w przypadku każdego te poglądy mogą mieć i pewnie mają wpływ. Niemniej jednak staram się to przedstawić jak najbardziej bezstronnie i staram się Wam powiedzieć o tym, co się dzieje w psychologii i w naukach społecznych w kwestii interpretowania tego, czym jest prawica, tego, czym jest autorytaryzm <clears throat> w kontekście zmian zachodzących obecnie w Polsce i w Europie, czyli jak to już na początku nazwałem, prawicowego zwrotu.
Altemeyer wykazał, że <clears throat> prawicowy autorytaryzm jest silnym predyktorem, czyli pozwala przewidywać wystąpienie uprzedzeń u róż, wobec różnych grup społecznych, takich jak grupy mniejszościowe, jest, pozwala przewidywać wystąpienie homofobii, rasizmu, poparcia dla restrykcyjnych polityk społecznych. Co więcej, badania Altemeyera ujawniły rzecz kluczową z punktu widzenia tego pytania, które sobie na początku <clears throat> postawi, postawiliśmy, że autorytaryzm niekoniecznie musi się wiązać najsilniej z tym, w jaki sposób byliśmy wychowywani przez naszych rodziców. Podejście autorytarne może być aktywowane przez, Altemeyer nazywa to postrzeganą groźbę. To jest jedna z kluczowych koncepcji, która pozwala nam wyjaśnić um, ów zwrot. Kolejna teoria to jest teoria orientacji na dominację społeczną. Ona była tworzona mniej więcej równolegle wtedy, kiedy badania Altemeyera, a ich autorami są Sidanius i Pratto. Oni opracowali teorię, która mierzy stopień, w jakim ludzie akceptują i promują hierarchię między grupami społecznymi. Osoby o wysokiej orientacji na dominację społeczną wierzą, że niektóre grupy są z natury lepsze od innych, popierają polityki utrzymujące nierówności społeczne, wykazują większe uprzedzenia wobec grup o niskim statusie i sprzeciwiają się programom mającym na celu zwiększenie równości. Czy znacie osoby o <clears throat> wysokim stopniu orientacji na dominację społeczną? Czy, czy rozpoznajecie w naszej przestrzeni medialnej, w tych treściach, które do nas docierają ze strony polityków różnych opcji? Bo na tym między innymi polega zwrot prawicowy, że postulaty prawicowe przyjmują również ugrupowania nieprawicowe. Czy, czy dopatrujecie się przejawów orientacji na dominację społeczną? Pozostawiam Wam to pytanie. I teraz, kochani, zestawienie tych dwóch teorii, czyli prawicowy autorytaryzm, Altemeyer i Sidanius i Pratto, orientacja na dominację społeczną. My się tutaj próbujemy zastanowić nad tym, <clears throat> dlaczego rośnie prawicy. Dlaczego rośnie? To, że część społeczna, możemy założyć, że istnieje w naszym uwarunkowaniu, w naszym kręgu kulturowym, w naszej, w naszym kontekście historycznym, dziejowym, w naszym, w naszych stylach zachowania, które nawet w tych, które są powielane przez pokolenia. Że wszystko to, całe to społeczeństwo i kultura wytwarza pewien sztywny, pewną sztywną grupę, która jest gotowa popierać mm, prawicę i ona utrzymuje pewien stały poziom, pewien konstans. Natomiast to, że rośnie, to, że te postulaty stają się coraz popularniejsze, to, że coraz więcej osób chce głosować, to jest wynik zmiany. I te dwie teorie, czyli Altemeyer i Sidanius i Pratto, pozwalają nam uchwycić troszkę tego ducha zmiany i spróbować wyjaśnić, co ją powoduje. Prawicowy autorytaryzm, on zgodnie z badaniami Altemeyera wynika trochę z postrzegania świata jako niebezpiecznego i nieprzewidywalnego miejsca. Czy my postrzegamy nasz świat jako coraz bardziej niebezpieczny i coraz bardziej nieprzewidywalny? No myślę, że możemy zaryzykować takie twierdzenie. Myślę, że jeżeli prześledzimy doniesienia medialne od czasów pandemii poprzez cały okres wojny rosyjsko-ukraińskiej, gdy prześledzimy doniesienia globalne, niestabilność polityczną, o której cały czas media trąbią, możemy postrzegać nasz świat jako niebezpieczny i nieprzewidywalny. Natomiast orientacja na dominację społeczną, ona wynika z postrzegania świata jako takiej konkurencyjnej areny, w której grupy walczą o dominację. No, pośrednio jest to również pochodną obecnego sposobu czy, czy obecnych trendów w, w sposobie kształtowania się obrazu świata, bo to, co wymieniłem na początku, czyli te trudne warunki, globalna niepewność polityczna, zagrożenie wojną i tak dalej, to może nas skłaniać do mm, takiego myślenia, że nasza rzeczywistość będzie się stawała taką coraz bardziej brutalną areną. Mamy więc pierwsze, pierwsze, pierwsze wyjaśnienie, które próbuje uchwycić taką dynamikę i dynamicznie wyjaśniać i rozumieć dynamicznie mechanizm tej prawicowej zmiany.